O właśnie, tak możesz grać. Kolejna piosenka, którą zagramy, no właśnie, ten wieczór się teoretycznie nazywa Projekt Przybora, czyli znane i mniej znane piosenki kabaretu Starszych Panów. On nie do końca jest prawdziwy, bo to wcale nie będą tylko piosenki kabaretu Starszych Panów i ta właśnie piosenka jest tego przykładem, chociaż wiele osób, może nie w przypadku akurat tej piosenki, ale nie zdaje sobie sprawy z tego, co z tego kabaretu dokładnie pochodzi, a co pochodzi z jakichś innych miejsc. Ta właśnie pochodzi z innego zupełnie programu. To się nazywało, proszę Państwa, Opowieści Starszego Pana. To był taki program, w którym Jeremi Przybora wieczorem przez kilkanaście minut, chyba tak kilkanaście zawsze, siedział i snuł jakąś opowieść. Snuł opowieść, w tle leżała z reguły jakaś pani, pani leżała na łóżku, jak opowieść panią już uśpiła, był to znak, że czas opowieść kończyć. Pani nie zawsze usypiała, czasami się to kończyło trochę inaczej i tych opowieści powstało, już nie pamiętam, około 30 pewnie, może nawet więcej. A my mamy piosenkę z opowieści 26. To jest opowieść pod tytułem Dziadek Paździerzak. Dziadek Paździerzak był postacią, którą starszy pan spotkał pewnej Wielkanocy na targu. Dziadek oferował tam różne usługi, generalnie bardzo usługi nietypowe, w szczególności w tym przypadku akurat w charakterze dziadka do łupania jaj na twardo. Niedrogo, bo bez wyższego wykształcenia. Ale dziadek Paździerzak miał na swoim koncie również wiele innych działań i w swojej ofercie wiele innych czynności. Funkcjonował jako antena, choinka, jako zły pies. Do takich zadań można było wynająć dziadka Paździerzaka. I właściwie ta piosenka pozostałaby chyba trochę zapomniana, a na swój sposób światu oddał ją Grzegorz Turnau kilka lat temu. Przychodzi na mnie chwila taka, czasami w maju, czasem w grudniu. Ach, tak bym dziadka Paździerzaka do czegokolwiek znów zatrudnił. Przyszedłby wesół, mało wziął i życzliwością wokół tchnął. I życzliwością wokół tchnął. Po wykonaniu czego trzeba, zawiózłby dryndą w owe czasy, gdy w pomologu kwitły drzewa i szło się ślizgać na dynasy.
Pod kopytami z drewna bruk cicho stukotałby stuk, stuk. Cicho stukotałby stuk, stuk. Był dziadek raczej bez adresu, tym bardziej zaś bez telefonu. Lecz go się spotykało często w okolicach ocalałych domów, zwłaszcza gdy w domu takim bar dziadka zniewalał jego czar. Dziadka zniewalał jego czar. Już dawno nie widziałem dziadka, aż wczoraj w wystawowej szybie odbicie czyjeś, radość rzadka, toż to Paździerzak, a nie chybi. Łysinka, wąs i bródka ta. Nie, nie Paździerzak to ja. Nie, nie Paździerzak to ja. To tylko ja. Dziękujemy bardzo.